Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy z Mango z jesienną kolekcją. Ostatnio sporo swetrów mnie zaskoczyło z Mango, jeśli chodzi o składy i jakość. Jeśli chodzi o ten filmik swetry w paski. Tutaj wyświetli Wam się, jeśli jeszcze nie widzieliście. Dodatkowo też w ostatnim przeglądzie sukienek miało się pojawić kilka sukienek z Mango, ale paczka nie dotarła na czas. Dzisiaj właśnie połączę kilka rzeczy z aktualnej kolekcji plus te sukienki typowo jesienne w ten jeden odcinek. Niestety tutaj ponownie jedna paczka do mnie nie dotarła, tam są trzy pary spodni, trzy swetry, ale po prostu pokażę Wam je na Instagramie, jak tylko wrócę z urlopu. Ten filmik nagrywam tuż przed wyjazdem, dlatego też nie mam czasu, żeby poczekać, wiecie, na tą przesyłkę z nagrywkami, więc stwierdziłam, że po prostu później na stories wrzucę Wam te pozostałe rzeczy, jak tylko ta paczka do mnie dotrze, jak wrócę, więc spodziewajcie się takiego małego przeglądu na stories w przyszły weekend. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się raz bądź dwa razy w tygodniu, także żeby nie ominąć kolejnych filmów, zachęcam do subskrypcji kanału. Oprócz tego pojawiają się także filmiki z kategorii beauty. Wszystkie linki oczywiście jak zawsze znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. Ja już nie przedłużam, tylko zaczynamy od pierwszych rzeczy, które mam już na sobie. Ten kardigan spodobał mi się ze względu tutaj na te kontrastujące paski, kosztuje 130 zł. Na sobie mam rozmiar S, a to dlatego, że M-ka nie była dostępna. Zazwyczaj w kardiganach M-ki zamawiam, ale w sumie może nawet dobrze, ze względu na to, że to jest taki kardigan nietypowy, ponieważ jest wykonany z cienkiego materiału i on właśnie fajnie wygląda, jak jest taki bardziej dopasowany. Wydaje mi się, że M-ka mogłaby już nieco gorzej wyglądać, dlatego cieszę się, że w sumie tej M-ki nie było. I co mogę Wam powiedzieć, to skład to 60% wiskozy, 40% poliestru, więc super. I to jest taki odcień złamanej bieli. Nie powiedziałabym, że to jest czysta biel, tylko taka bardziej złamana. Mamy tutaj elementy czarnego, są ściągacze tutaj takie małe w nadgarstkach i właśnie tutaj ten pasek też jest taki jakby ściągaczowy i tu jest dopasowany dzięki temu też na samym zakończeniu. Wydaje mi się, że fajnie też będzie wyglądał podwinięty do właśnie rzeczy z wysokim stanem. Ja teraz sobie tak rozwinęłam w pełni. Nie jest to taka standardowa długość, ale też nie jest skrócona jakoś za bardzo, tylko taki nieco krótszy niż normalnie. Mamy cztery guziki, model właśnie taki dopasowany, ale to też ze względu na to, że jednak raczej w górze jestem L-ką i właśnie w kardiganach zamawiam M-ki ze względu na to, że jednak bywają luźne. Tutaj też jak widzicie dalej luz jest, więc śmiało można schodzić w dół, jeśli oczywiście taki rozmiar jest, no bo wiadomo, jeśli jesteście naturalnie S-kami, to już niestety będziecie miały nieco gorzej. Ramię jest lekko opuszczone, ale ze względu na ten krój, no to ramiona są ładnie podkreślone, rękawy też dopasowane i tak prezentuje się z tyłu. Jak dla mnie strzał dziesiątka, oczywiście zostaje kardigan ze mną. A słuchajcie, ze spodni też jestem bardzo zadowolona i też wydaje mi się, że to może być hit i zostanie ze mną. Co prawda nie potrzebuję kolejnych szarych, eleganckich spodni, ale tutaj krój To jest coś cudownego. Są to wide legi, ale takie rozchodzące się od kolan, dzięki czemu tutaj krągłości są przepięknie podkreślone, a nogawki nie są zbyt obszerne, więc nie poszerzają tak naprawdę. Kosztują 170 zł, materiał to poliester, też z domieszką wiskozy, chyba 25%, jak dobrze zapamiętałam, i odrobiną elastanu. I tutaj na sobie mam rozmiar 42 i są idealne, są z wyższym stanem, ale nie jakimś takim turbo wysokim. Ładnie się tutaj wszystko trzyma, jest idealne dopasowanie. Brzuch jest lekko podkreślony i tutaj się marszczy, ale nie jakoś za bardzo, wcale to nie przykuwa bardzo uwagi. Pośladki są przepięknie podkreślone. Tu, co mi się podoba, to właśnie te nogawki są tak ładnie dopasowane pod pośladkami, dzięki czemu to jeszcze ładniej je uwydatnia. Ja nie lubię takich obszernych nogawek właśnie z tyłu i podoba mi się ten efekt. Wydaje mi się, że to jest taka klasa, taka elegancja, więc dlatego też chętnie zostawię w swojej szafie. Bardzo, ale to bardzo ładne. W paczce, która nie dotarła niestety, była spódniczka do kompletu do tej kamizelki, dlatego mierzę do tych spodni, ponieważ kolorystycznie pasuje stylem trochę nie do końca, ale właśnie w ten sposób będzie najlepiej ją <laughs> zaprezentować. Kosztuje 130 zł. Jest z imitacji zamszu w takim odcieniu ciepłego brązu, trochę karmelowego. I tutaj, co ciekawe, to fajna jest podszewka, ponieważ podszewka jest głównie bawełniana, więc super. I na sobie mam tutaj rozmiar L. I szczerze teraz to w ogóle tak jak pomyślałam, jeśli chodzi o tą kamizelkę, to bardzo fajna by była opcja właśnie tej spódniczki do tego, czy nawet może być jakiś sweterek pod spodem, może być pola, w zależności, wiecie, też w jakiej porze roku byśmy tę kamizelkę nosiły. Jeśli chodzi o jesień, no to wiadomo, że wtedy jakiś sweterek pod spodem. I kowbojki, to by było bardzo fajne, ponieważ tutaj ze względu na kolor, na wykończenie tego materiału, wydaje mi się, że tak by fajnie to wyglądało. I co? Kamizelka jest o lekkim, skróconym stanie, ładnie wygląda, jest bardziej zabudowana, mamy dekolt, wiecie, w fałkę jak zawsze, ale tutaj właśnie biust jest całkowicie schowany. No prezentuje się super i ma bardzo fajny, milutki materiał. Jest tutaj sporo luzu, ale bardziej w tej części talii, ale dalej ta talia jest lekko podkreślona, więc jest jak najbardziej ok. Spodnie są aktualnie w przecenie, kosztują 120 zł i przecenione są z 200. Na sobie mam rozmiar 42, jeśli chodzi o materiał, jest to poliester i mamy tutaj domieszkę wiskozy 21% i 6% elastanu. No i materiał jest troszeczkę elastyczny, ale nie jakoś bardzo, bardzo mocno. No i co mogę Wam powiedzieć? Są to spodnie mid-waist, czyli jak widzicie kończą się jeszcze przed pępkiem. Nie jest to mój ulubiony stan spodni, zazwyczaj nie kupuję, ale nie zauważyłam na zdjęciu na modelce, że faktycznie jest on taki niższy. No i jakoś tak, nie wiem, mam wrażenie, że taki stan mnie po prostu poszerza, że zaczyna się tutaj niżej, podkreśla bardziej tę przestrzeń tutaj <laughs> mojej krągłości, więc dlatego mam takie wrażenie. Spodnie mają zaszewki, ale w udach są takie dosyć dopasowane i opięte na górze, przez co te zaszewki i to w połączeniu tworzy tutaj taką poduszkę materiału z jednej i z drugiej strony.
Więc totalnie nie są to spodnie dla mnie. Wiecie, tutaj jakby w szerokości wszystko pasuje, tylko krój jest zdecydowanie dla osób, które mają proporcjonalnie mniejsze uda. Długość w sumie zapięte, więc super. Odcień taki jasny, kremowy, wręcz wygląda na taką złamaną biel. Bardzo, bardzo jaśniutki. Tutaj mamy ten element taki ala wywiniętego materiału, że jest taki pasek beżowy. No, nie jestem fanką największą spodni, ale to też jest kwestia i mojej figury, i moich preferencji co do stanu. Tutaj miała być cute stylizacja, podobna na zdjęciu na modelce, tylko wolałam wybrać białą koszulę niż błękitną i nie zamówiłam żadnej spódniczki, w sensie nie przyszła do mnie ta zamszowa, ponieważ pewnie do tamtej spódniczki bym to wszystko zmierzyła. Ale zarówno tutaj ten sweter jest zdecydowanie dłuższy niż się spodziewałam po zdjęciu. No i także spodnie mam tutaj na sobie takie bardzo, <laughs> bardzo luźne, więc tutaj mam wrażenie, że nic ze sobą nie gra. Jeśli chodzi o sam sweter, kosztuje 140 zł, na sobie mam rozmiar M. Jest takim ładnym, ciepłym beżu z czarnymi paskami. W fałkę tutaj dekolt, właśnie taki luźniejszy. Ładnie by wyglądał z koszulą, ale taką zapinaną pod szyję. Sweter to głównie sztuczny materiał z domieszką wełny 6%. Ja, że mam koszulę pod spodem, to nie czuję, żeby mnie gryzł. I co wam powiem, to dla mnie to jest fajniejsza opcja bardziej do leginsów, ponieważ on mi sięga za pośladki, więc właśnie w ten sposób bym nosiła koszulę pod szyję i leginsy, ale ze względu właśnie na wełnę osobiście go nie zostawię. Koszula jest ogólnie bardzo fajna, taka bardziej elegancka. Mamy tutaj zakryte guziki i cudowny materiał, ponieważ jest to lyocell. Kosztuje 140 zł, dostępna jest w bieli oraz czerwieni, więc albo basic, albo <laughs> intensywny kolor. I tutaj na sobie mam rozmiar 40. No i co mogę wam powiedzieć, to tak w tułowiu ogólnie jest ok, nawet tutaj w biuście za bardzo mi się nie rozchodzi, ale trochę mało jest miejsca w rękawach. W sensie są tak mocno dopasowane, ale nie ograniczają mi zbytnio ruchów, więc nie, no jest ogólnie ok. Tutaj w tułowie jest luźniejsza w talii, ale będzie fajna do wsadzenia w spodnie. Właśnie taka elegancka bardziej wersja tutaj, właśnie bez guzików, więc z takim jakby odkrytym, delikatnym dekoltem. Te dżinsy oznaczone są, że są z prostymi nogawkami. Faktycznie one są takie obszerniejsze, nawet lekko rozszerzające się na końcówce, więc ja bym raczej jej nie określiła jako proste. Kosztują 140 zł, występują w tej wersji jeansu, ale także w wersji beżowej oraz czarnej. Na sobie mam rozmiar 42 i jest to 100% bawełna. Rozmiarowo mi pasują, mam nieco luzu w talii i troszeczkę się opuszczają, ale ogólnie trzymają się w miarę w jednym miejscu. Są lekkie zaszewki tutaj. No i jak widzicie, te spodnie ładnie się układają. Nie zbiera się za bardzo materiał, nie podkreślają mi brzucha, ale ogólnie ze względu właśnie na ten luźny efekt nie do końca mi to leży. Jakoś nie lubię jeansów takich obszerniejszych aż tak, wolę krój mom jeans. I tutaj właśnie też nogawki są luźne, także z tyłu, Osobiście nie jestem fanką ani jak leżą na mnie, ani jak leżą na modelce. Na modelce mi się nie podobały, ale właśnie myślałam, że ze względu właśnie na taki luźniejszy krój, na te zaszewki, że mogą wyglądać na mnie dobrze w przypadku krągłości i nie leżą źle, ale po prostu nie jest to krój dla mnie. I teraz czas na wspomniane sukienki. Mam tutaj 7 modeli, głównie dzianinowych, ale nie tylko. I zacznę od tej, która spodobała mi się najbardziej i kurde, jest taki sztos, że chyba ją zostawię. Jest to sukienka, która kosztuje aktualnie 130 zł, jest przeceniona z 200. Jest to co prawda 100% poliester. Szkoda, ponieważ jeśli byłaby to bardziej wiskoza, jakiś naturalny, oddychający skład, to byłaby to taka fajna sukienka całoroczna, a tak to właśnie bardziej na te chłodniejsze miesiące, chłodniejsze dni ogółem. Dla mnie bardzo podoba mi się tutaj dobór kolorystyczny, ponieważ mamy tutaj połączenie jasnego różu, ale także fioletu, ciepłych tonów, takich bardziej brzoskwiniowych, no coś po prostu cudownego. Krój taki bardziej koszulowy tutaj, jeśli chodzi o górę. Mamy tutaj guziki i delikatny kołnierzyk i właśnie takie koszulowe rękawy z takim długim zakończeniem. I co jest fajne, to guzik jest tylko tutaj, więc tutaj jest miejsce bez problemu na zegarek, na co <laughs> sama zwracam uwagę. A tutaj ten dół jest kopertowy, więc mamy tutaj ten materiał na zakładkę. Tutaj mam rozmiar XL, bo nie powiedziałam. I leży perfekcyjnie. No kolory totalnie moje i też mam wrażenie, że dzięki temu, że jest tutaj trochę elementów tego ciepłego odcienia, dzięki temu jeszcze lepiej pasuje ta sukienka do mojego koloru włosów. No, ja jestem zachwycona, naprawdę. Jest cudowna, długość jest idealna, ponieważ jest taka fajna mini. Tutaj mi się odkrywa troszeczkę jedno udo i jest tak do połowy uda. Tutaj z tej strony jest nieco dłuższa, no i z tyłu tak samo, więc tutaj mamy jakby takie lekkie skrócenie ze względu właśnie tutaj na tę kopertowość. No i tutaj ten materiał jest taki totalnie na zakładkę, więc nawet jak zawieje wiatr, to wszystko powinno się ładnie trzymać. Tę sukienkę zamówiłam ze względu na kolor, ponieważ jest w odcieniu wina i ma kopertowy dekolt, więc idealnie wpasowuje się w moje gusta, jeśli chodzi o sukienki. Kosztuje 140 zł, skład to wiskoza z poliestrem pół na pół, na sobie mam rozmiar XL. Tutaj mogłabym wziąć mniejszy rozmiar, ponieważ faktycznie jest taka luźniejsza, obszerna, więc być może wymienię, ponieważ podobają mi się te bufiaste rękawy, bufki tutaj w ramionach, według mnie wygląda fajnie. No i też mniejszy rozmiar lepiej będzie tutaj wyglądał w górnej części, że będzie tutaj ta część dopasowana. Dół tutaj także jest kopertowy, więc ładnie tutaj też przykrywa brzuch, nie widać, że odstaje. Tył całkowicie zabudowany, a długość tak 10 cm nad kolano, więc wypada świetnie. No i kolor taki, który będzie pasował tak naprawdę na każdą porę roku, na jesień ze względu na taki ciemny odcień, idealnie, ale zdecydowanie całoroczna sukienka. Teraz mam na sobie dzianinową sukienkę z takiego bardzo cienkiego materiału w odcieniu ciepłego beżu. Kosztuje 140 zł, skład to w połowie wiskoza i na sobie mam rozmiar L i leży, jak widzicie, perfekcyjnie, cudownie podkreśla figurę, ładnie tutaj talię, krągłości, mamy też tutaj takie fajne wycięcie.
Długość jest za kolanko, więc super. Wiadomo, ze względu na to, że jest dopasowana, będzie troszeczkę podkreślała wystający brzuch, ale mi to jakoś bardzo nie przeszkadza. Dekolt jest super, ponieważ jest w kształcie litery V, się tak ładnie rozchodzi. Materiał jest tak bardziej w prążek i naprawdę wygląda super. Ona jest ogólnie taka, wiecie, węższa. W momencie, gdy ją otrzymujemy, to jest taka bardziej właśnie spinająca trochę sylwetkę, dopasowująca się sukienka. Bardzo, bardzo mi się podoba. Oprócz tej wersji kolorystycznej dostępna jest także czarna. Wspominałam już, że poszukuję szarej sukienki dzianinowej właśnie z zaokrąglonym dekoltem, dlatego stwierdziłam, że sprawdzę tą, chociaż już widziałam na zdjęciu na modelce, że ten materiał to nie jest taki, na którym mi zależy. Ja bym chciała taki mocno prążkowany, raczej grubszy sweterek jakby w tej sukience, a tutaj mamy gładki materiał, raczej cieńszy, ale jest w niej mi tak gorąco. Kosztuje 200 zł, na sobie mam rozmiar L, jeśli chodzi o skład, jest on sztuczny z domieszką wełny na 4%. Nie rozumiem, po co w ogóle są te domieszki, ponieważ jakby osoby, które chcą mieć wełnę, to taka domieszka nie usatysfakcjonuje. Mi, jako osobie, która nie może nosić wełny, no to po prostu od razu skreślam <laughs> coś takiego, bo takie sukienki mnie po prostu gryzą. Sukienka, jak widzicie, jest trochę luźna, trochę dopasowana. Podkreśla ładnie biust, ale przy tym też podkreśla bardzo mocno wystający brzuch. Krój, powiedziałabym, że jest taki bardzo niekorzystny, ta długość, to, że się rozchodzi tam na dole. Tutaj mamy jakby taką ala stójkę z tego materiału, nachodzi mi ten materiał na szyję. No, tej sukienki nikomu nie polecę. Kolejna dzianinowa sukienka miała dokładnie ten sam krój, była z troszeczkę innego materiału, ale stwierdziłam, że już nie będę wam jej pokazywała. I pokażę wam tutaj teraz sukienkę z ekoskóry. 2 lata temu był szał na punkcie tego typu sukienek i mi w dalszym ciągu się podobają, dlatego stwierdziłam, że zamówię i sprawdzę tę. Jest z czarnej ekoskóry, kosztuje 200 zł, na sobie mam rozmiar XL. No i wypada ogólnie ok, oprócz długości, ponieważ ze względu na sztywność tutaj materiału ja się nie mogę ani trochę pochylić, ponieważ ledwo mi sukienka <laughs> zakrywa pośladki. Może z przodu się nie wydaje taka krótka, tak faktycznie z tyłu niestety jest i nie czuję się w niej jakoś za dobrze, więc raczej bym powiedziała dla niższych osób. Tego typu sukienki fajnie wyglądają do cieniutkich sweterków, też do koszul, dlatego też założyłam tutaj koszulę i według mnie fajnie to wygląda, chociaż wydaje mi się, że z jaśniejszymi kolorami będzie to lepiej grało. Sukienka ma głęboki dekolt, też mocne wycięcia pod pachą, więc no raczej nie wyglądałaby dobrze właśnie założona solo. Z tyłu prezentuje się bardzo podobnie jak z przodu. Niestety nie jestem za dużą fanką. Co do samej koszuli, ma bardzo klasyczny krój, jest to też lyocell, ale materiał w dotyku jest bardziej taki jak bawełniany, czy jak wiskozowy, cieniutki po prostu.
I kosztuje 140 zł. Ja wybrałam tę wersję zieloną, ale także jest dostępna fuksja i na siebie mam rozmiar 40. Na koniec dopasowana sukienka z golfem w bordowym odcieniu, która przepięknie podkreśla figurę. Kosztuje 170 zł. Na sobie mam rozmiar L, a jeśli chodzi o skład, to poliester z elastanem. I wygląda przepięknie. Mamy tutaj dekolt typu halter, więc są większe takie wycięcia na ramiona, które lubię, ponieważ one ładnie podkreślają ramiona i mam wrażenie, że sylwetka wtedy wygląda nieco lepiej. Biust jest przepięknie podkreślony, nie mam tutaj biustonosza i wcale się nie gryzie, ładnie się tutaj układa. Troszeczkę podkreśla brzuch, ale ze względu na też głęboki kolor nie rzuca się to jakoś bardzo w oczy, a przy tym po prostu przepięknie podkreśla figurę, pośladki, talię, ogólnie krągłości. I co mogę Wam o niej powiedzieć? No to mamy tutaj golf, ale ten golf jest takiego i bardzo cieniutkiej warstwy materiału, dzięki czemu tego materiału w ogóle tutaj nie czuć, jedynie no wiadomo, że troszeczkę może nam skracać szyję, ale po prostu nie jest to niewygodne. Materiał nie jest dzianinowy, to jest, wiecie, taka cieniutka po prostu tkanina i mamy podszewkę, która się kończy w tym miejscu, ale jakoś się za bardzo tutaj mam wrażenie nie rzuca, a ten wierzchni materiał jest taki jakby lekko półprzezroczysty, ale nie jakoś za bardzo. Długość jest do połowy łydki. Według mnie ta sukienka naprawdę wygląda przepięknie i zostawiam w sumie jedną z najlepszych na koniec. Koniecznie dajcie mi znać, co spodobało Wam się w tym odcinku. Według mnie było kilka fajnych propozycji, ale zdecydowanie spodobała mi się najbardziej pierwsza sukienka i ta ostatnia. Tutaj ten materiał może to nie jest jakiś coś super, więc nie wiem, czy będę ją zostawiała, czy nie, ale faktycznie mam wrażenie, że wyglądam jak milion dolarów. Nie dość, że w takim kolorze, jak i także kroju, więc zastanowię się, ale jestem ciekawa, co Wam spodobało się tutaj najbardziej. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.